Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, chciałem zacząć w tym samym tonie.
Bardzo proszę.
Jeżeli otrzymujemy taką ustawę jak ustawa w druku dziewięćset dwadzieścia siedem o zmianie ustawy o finansach publicznych i ustawy o podatku od towarów i usług, to należy się tylko cieszyć, że mamy artykuł dwieście szesnasty ustęp piąty Konstytucji, mówiący, że nie wolno zaciągać pożyczek ani udzielać gwarancji i poręczeń finansowych, w następstwie których państwowy dług publiczny przekroczy trzy piąte, czyli sześćdziesiąt procent wartości P K B. I to ten artykuł pozostaje poza możliwością wpływania ministra finansów, premiera. Natomiast niestety w Konstytucji mamy również drugie zdanie. Sposób obliczania wartości rocznego produktu krajowego brutto oraz państwowego długu publicznego określa ustawa. I tutaj zaczyna się możliwość kreowania, możliwość uzdrawiania finansów publicznych w wykonaniu ministra Rostowskiego. No niestety uzdrawiania jedynie na papierze i w rejestrach księgowych, żeby nie być gołosłownym, o F R D, o o Krajowym Funduszu Drogowym już mówiliśmy, czterdzieści, około czterdziestu czterech miliardów niewliczane do długu. Słucham? pięćdziesiąt dwa, no to jeszcze lepiej. To, to, to po... Fundusz Rezerwy Demograficznej, uszczuplony Fundusz Rezerwy Demograficznej. Gdyby, gdyby go nie uszczuplano, byłoby trzydzieści jeden, jest siedemnaście, czternaście miliardów różnicy. Zmiana składki w systemie fusowskim, zmniejszenie z siedem do trzy na, na dwa i trzy składki wpłacanej do O F E. Dzięki temu w dwa tysiące jedenastym pozostało około dziewięć miliardów złotych w budżecie. O, o taką kwotę mogła być zmniejszona dotacja do, do F U S-u. I tak mniej więcej koło dziesięciu ta, ten uzysk, że tak powiem, z, z nieodprowadzania składki do O F E około dziesięciu miliardów rocznie kształtuje się. Jak to podliczyć tak bardzo, bardzo szybko daje ten Fundusz Pracy, no można by liczyć. Ja podliczyłem to na, na prawie osiemdziesiąt miliardów, ponad pięć procent P K B, tak lekką ręką możemy bardzo szybko oszacować. Było, byłoby więcej, byłoby więcej. Jest, myśli się jeszcze o przekazaniu do Z U S-u oszczędności osób zgromadzonych w wieku przedemerytalnym, to można by ze dwadzieścia milionów, miliardów jeszcze uzyskać z tego i tak dalej. Ale wracając do, do projektu. Liczenie średnią arytmetyczną ze średnich kursów walut z całego roku. Co do zasady tak, jako były przedsiębiorca mam świadomość, co to jest ryzyko kursowe i w jakim stopniu rozumiem ministra Rostowskiego, który boi się losy długu publicznego oprzeć na kursie walutowym z jednego z ostatniego dnia roku. Ale cały rok? No w, w trakcie roku są bardzo różne trendy. Ja tak bardzo na szybko, bo jeżeli czas mi pozwoli, będę mówił o tym, w jakim trybie ta ustawa y, przyszła do, do Sejmu i, i gdzie tu starano się posłów wprowadzić w błąd, jeżeli chodzi o datowanie tej ustawy.
Ale tak bardzo szybko. dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty rok, tam bardzo duże ruchy walut były. dwa tysiące ósmy zaczynaliśmy z kursem trzy pięćdziesiąt dziewięć, kończyliśmy cztery osiemnaście, tak na szybko średni trzy i pół kurs, minimum było trzy dwadzieścia. Gdybyśmy wówczas zastosowali tą metodę, a, a tak jak to już było mówione, dług nasz w tej chwili to jest około jedna trzecia w walutach obcych, z tego sześćdziesiąt dwie trzecie gdzieś w euro. Takie przeliczenie kursów euro za dwa tysiące ósmy rok podaje, że tym prostym zabiegiem w dwa tysiące ósmym roku zaoszczędziłby budżet państwa, na papierze oczywiście, czterdzieści jeden miliardów, zamiast dwustu pięćdziesięciu okrągło licząc kwoty zadłużenia w walutach obcych, mielibyśmy dwieście dziewięć miliardów, czterdzieści jeden na plusie. Ale co mielibyśmy następnego roku, dwa tysiące dziewiątego roku? Wówczas kurs się zaczynał, tak jak powiedziałem, od cztery osiemnaście, kończył się co prawda na cztery piętnaście, ale średni kurs wynosił gdzieś koło cztery trzydzieści. I wówczas, licząc tą samą metodą, mielibyśmy na koniec dwa tysiące dziewiątego roku plus czterdzieści pięć miliardów więcej, zadłużenie o dwadzieścia trzy procent więcej, większe w, w walucie obcej, dwieście pięćdziesiąt pięć miliardów. A więc jest to broń obosieczna. Więc pytanie jest takie do ministra, czy wobec tego zawsze w, ostatnich, w ostatnim miesiącu roku, patrząc jak się kurs walutowy kształtował przez te dwanaście czy jedenaście miesięcy, będziemy dostawali taką ustawę, która odpowiednio będzie manewrowała tym kursem, abyśmy ten, abyśmy osiągnęli skutek, bo, bo, bo czasami to będzie, ten rok był akurat, jeżeli chodzi o kursy walutowe, w miarę spokojny, więc te różnice, ja będę w pytaniu pytał, jakie, to, jakie są szacunki co do kwoty zadłużenia liczonego, prognozując ten ostatni dzień i wedle tego projektu. Natomiast tam nie będzie wielkich różnic. Natomiast pytanie jest zasadnicze, czego boi się minister finansów w takim trybie, ten, przed, przedkładając nam ten projekt. Czy naprawdę boi się ryzyka kursowego, czy boi się spadku P K B? Wiemy, ostatnie dane są z rok, rok do roku jeden przecinek cztery, to jest jeden punkt, jeden punkt, jeden punkt procentowy niżej od, od założeń, a więc jeżeli ten P K B niższy będzie, więc łatwiej będzie te pięćdziesiąt pięć procent wówczas uzyskać. Ten projekt będzie, jesteśmy za przekazaniem tego projektu do dalszej pracy w komisji. Natomiast będziemy zgłaszać poprawkę, bo uważamy, że co do zasady tak, znaczy jest to słuszne, aby, aby to nie był jeden dzień, czy ostatni, czy pierwszy, wszystko jedno, natomiast zdecydowanie za długo. Powinien to być miesiąc kurs, średni kurs z ostatniego miesiąca, no maksimum z, z ostatniego kwartału roku. To, to byłoby ewentualnie do przyjęcia. Ja wobec tego w ramach pytań będę mówił o tym skandalicznym trybie wprowadzenia tej ustawy do, do Sejmu, dlatego że druk dziewięćset dwadzieścia siedem jest datowany na trzydziestego listopada. To nie jest prawda. Niestety ci, którzy chcieli posłów wprowadzić w błąd, nie bardzo znali to, co się kryje pod metryczkami dokumentów elektronicznych. Proste spojrzenie w metryczkę elektroniczną dokumentu P D F-u czy dokumentu docowskiego pozwala stwierdzić, że dokument został wytworzony za pomocą programu Acrobat Distiller trzeciego grudnia dwa tysiące dwunastego roku o godzinie jedenastej trzydzieści osiem przez pana Jacka Podgórskiego. Także nie został zachowany tryb artykułu trzydziestego siódmego ustęp czwarty, który nakazuje, aby każdy projekt był udostępniony posłom minimum na siedem dni przed procedowaniem. Jest artykuł pięćdziesiąty pierwszy pozwalający ominąć tą rafę i praktycznie z biegu te projekty dawać. Natomiast ja złożyłem prośbę o, do B A S u o interpretację w zakresie tego artykułu, dlatego że jest tam powiedziane, że Sejm w szczególnie uzasadnionych wypadkach. Proszę B A S o, o wykładnię, po pierwsze, co to jest szczególnie uzasadniony wypadek, a po drugie, co oznacza, że Sejm szczególnie, w jakim trybie, czy w trybie, w trybie uchwały, czy, czy w trybie decyzji marszałka Sejmu, czy, czy w trybie uchwały, powiedzmy, Konwentu Seniorów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.